Witajcie kochani w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj mamy cztery owocowe eksplozje. Napoczęłam tylko pierwszy rząd. On, zdrapeczki są ze zdrapkomatu i są po kolei z jednej paczki. Wybierała je Fitness Dama, to zobaczymy, czy ma taką dobrą rękę do losowania zdrapek. I co, zaczynamy od zdrapki z numerem pięćdziesiąt sześć, później pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy. Dobra, zobaczmy, ja Was tu troszkę przybliżę, żebyście lepiej widzieli. Nie wiem, czy tu w ogóle będzie coś widać. Niestety nie mam dobrej lampy. Ale dobra, jedziemy. Co tu mamy? Brzoskwinia. Na razie w żadnej zdrapce nam się nie udało żadnej linii utworzyć. I tak, brzoskwinie mamy tu i mamy tu. Wychodzi na to, że to tylko te dwie jedyne brzoskwinki. Później mamy co? Borówka. O, borówek trochę mamy, jeszcze ananas i będziemy mieć linię. Mhm. Tu mamy boróweczki, boróweczki. No by zjadło się, zjadłoby się. Później mamy co? Pomarańcze. Mhm. Tu mamy. Tu mamy. I tu mamy. Kokosów nie mieliśmy. Kurde, przydałoby się. <laughs> Dobra. Co dalej mamy? Awokado. Awokado nam też linii nie daje. A szkoda, bo się tu liniami trochę posypało. O, tak będzie troszkę lepiej. Dobra. Co my tu mamy? Truskawka. Tak, tak. Truskawkę mamy tu i dwie truskaweczki mamy tu. Dobra. Przedostatni symbol. Co to jest? Winogrono. Mamy tu i tu. Ok. I ostatni ja stawiam, że to będzie awokado. Awokado mieliśmy? Mieliśmy, przepraszam. Stawiam, że to będą wiśnie. A nie, kokos i mamy linię w grze trzeciej. O, popatrzcie się. A już myślałam, że zdrapka będzie przegrana, ale na szczęście nie. I co my mamy? Ja stawiam, że trzy złote. O, proszę, mamy sześć złotych, czyli Ela widocznie ma dobrą rękę do zdrapek. Oznaczenia kontrolne A A A. Także świetnie, pierwsza zdrapka i wygrana sześć złotych. Czyli połowa wkładu nam się zwróciła. <laughs> Dobra. Mm, wiecie co, ja Was troszkę oddalę. O, żebyście dobrze widzieli. I jedziemy z koksem. <laughs> Co my tu mamy? Cytrynka. Cytrynka nam tu nie daje nic, bo brakuje nam borówki. I borówka nas tu blokuje. A szkoda. Może akurat się trafi borówka. Co mam? Truskawka. Truskawka to nie borówka niestety. Ok. Lecimy dalej. Figa z makiem. Jest figa tu.
Figa tu, figa tu, figa tu, figa tam. No, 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 no. Ok, figa mamy zdrapaną. Teraz mamy nasze wisienki. Wisienek jest tylko dwie. Ok. Teraz mamy co? Winogrono. Winogrono też nam nic nie daje. Dajcie nam tu gruszeczkę. <laughs> Albo boróweczkę. A my mamy co? Jabłko. Jabło. Jak ktoś mnie doskonale ogląda, to yy, napiszcie w komentarzu, w którym odcinku ja przejęzyczyłam się i powiedziałam zamiast jabłko to jabło. Zobaczymy, czy mnie oglądacie. I arbuz. No niestety, zdrapeczka jest pusta. Idę, niestety. Pierwsza, druga zdrapka jest przegrana. Teraz zaczynamy przedostatnią zdrapką. Jedziemy troszkę szybciej, bo za chwilę mi się telefon rozładuje. Mamy arbuz. Jedziemy z arbuzem. Dobra. Następnie mamy co? Ananas. Ananas mamy tu. Ok. Później mamy co? Banan. Brakuje nam winogrona. Teraz mamy pomarańcz. Dobra. Figa. Tu mamy figę. Ok. Borówki. Boróweczki mamy tu. I ostatni symbol jest to gruszka. No niestety gruszka nam tu nic nie daje. A szkoda. Sprawdźmy kontrolne. I, i S. No niestety. Przedostatnia zdrapka pusta. I ostatnia zdrapeczka na dzisiaj. Jest tak ulubiona zdrapka Ewelki. Taka śliwkowa. Akurat się rymuje liwka, śliwka. <laughs> Nie no, śmieję się. Dobra, jedziemy. Gruszka. Gruszka jest tu jedna tylko. Ups, przepraszam. Teraz mamy co? Truskawkę. Truskawki mamy dwie. Dobra, lecimy. Pomarańcze. Mamy tu i tu. Następnie mamy co? Ananas. Mamy linię, kochani, w grze drugiej. Super. Ananasy jeszcze tu mamy. Ok. Arbuz. Karambola.
I winogrono. Tu już zdrapałam literkę kontrolną, wiemy, że mamy trzy złote. Także zwrocik, mamy D D D. Także podsumowując, na dwanaście złotych wygraliśmy dziewięć, także połowa wkładu się zwróciła. Matko, jaki tu Saigon. Także ja Wam życzę miłego wieczoru i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!